Siemanko widzowie, dzisiaj sobie nagrywamy Pet Legends. Tam to olewam, to rozwalam. Dzisiaj nagrywamy z kim?
Ze mną.
Z Zosią nagrywamy.
O ja jeszcze 2 miliony.
2000, nie 2 miliony. On tam wchodzi do
Zerówki.
zerówki.
Jak coś, to popełniłam błąd.
Dlatego.
Malutki.
No będzie popyt.
Już mogę?
Tak. Leć.
Do. Nie w tamtą stronę, w tamtą skacz!
Będziesz miała miasto.
A przyjdziesz do mnie?
Zaraz. Ja już kończę rozwalać swoją skrzynkę.
Ile to
Pewnie będziecie się pytać, skąd mam te takie dobre pety. Od Adama dostałem w prezencie. On już sobie.
A ja krzyczam.
Tak. Bo dostałem więcej, tu są trade'y, tylko teraz nikomu nie wysyłam. Tylko dwie osoby są. Poczekaj. Nie więcej. <clears throat>
Ile jeden?
Nie, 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 ten czekaj.
Ile ja mam zbierać na tą krainę?
Ale ty jak pet.
Ja będę zbierać miesiąc na tą krainę, Krzysiek.
Nie będziesz zbierać miesiąc.
A zobacz na którą.
Tu są też lepsze pieniądze, Zosia. Zaraz będę szedł do kolejnej.
Możesz do mnie przyjść?
Zaraz. Ojej.
No ale zostawcie sobie łapkę w górę.
No. Sub i like, jeśli... Jak będzie tutaj... Jak będą tutaj 3 lajki w górę, kolejny odcinek z Pet Legend.
I ze mną może.
Tak, może i z tobą.
Jak napiszecie jak dacie suba pod moim filmem, jak dacie suba na moim kanale.
Zosia KL, odstęp, Zosia odstęp KL. Polecam jej kanał, tylko rzadko się wpuszczają filmy, dlatego że nie zapomina i w dodatku nie chcą się wpuszczać.
Zapominam.
Nie wiem czemu wpuszczamy, a nie chcą, tak, tak Zosia?
I się zdenerwowałam.
Ty, patrz. Jestem w tym rybkowym, ja jestem rybą. Pływam se. Ja jestem rybka ze mnie. Jestem pod wodą. Zobacz. <laughs> Nazbieram widzowie, to sobie otworzymy jakieś jajuszko stąd.
Krzysiek, ile mi jeszcze brakuje? Dużo, co? Krzysiek, dużo mi brakuje.
Pokaż. No nie. Mało ci brakuje. Mało ci brakuje. O, ktoś mi wysłał trade'a, co chcesz mi dać? Jezus Maria.
Teraz do mnie.
No. Co? Nie to, nie to. Aha. Dobra. <laughs> No,
Otwórz.
otworzymy sobie najlepsze jajko z tej krainy.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Masz to, idziesz. Otworzymy sobie najlepsze jajko z tej krainy. I pójdzie... Otworzymy sobie zaraz te ze skrzydłami jajko.
Fuj!
O te, jak nazbieram.
A ja nic się nie stanie, jak wejdę do tej lawy?
Nie, nic. Nie raz wlazłem do tej lawy, jak tam byłem.
A długo mi brakuje, Krzysiek? Dużo?
Pokaż. Nie widzę. No dużo, dużo. Ale to ci dużo daje. To cię może uratować dużo. To ci po 13 kafli daje. A tam masz 500 000 do tego. Otwórz. Ale to nie był ten sam, co tamten, co wtedy ci dał. Jeszcze 900 tysięcy, widzowie. <clears throat>
Ja.
Też już kończę rozwalać.
Tam lawa parzy, parzy, parzy!
Niestety nie widzicie coś ekranu, ale coś tam odwala. Nie wiem co nawet, co ona kombinuje. To są drugie jajka, czy te same? Te same. Tam są te jajka? Nie, tam nie ma. Zaraz sprawdzimy, tylko to rozwalę.
Nie, tam nie ma tych jajek. Sobie rozwalimy to. To może...
Ile? Krzyśku, dużo mi brakuje?
Pokaż. To ma milion hapek. To ja sobie poczekam, widzowie. Cięcie aż będzie blisko.
Kolejny klucz!
Cięcie aż będzie blisko.
Czyli
Siemanko, widzowie. Rozwalam już to długo.
Nie no, kościół.
Długo. Musicie chwilkę poczekać.
Patty, chodźcie. Ile jeszcze?
Jeszcze troszeczkę.
To jeszcze troszkę.
Ale rozwaliliśmy. Idziemy otwierać jaja. Maja. Pszczółka Maja sobie lata, jak na drzewie.
Maja sobie lata.
Jak nie na drzewie, to na kwiatkach.
Jeszcze troszeczkę.
Aha! Otwieramy. Trzy? Nie, nie mogę trzech. Muszę po jednym. Pum! Common. On ma tylko tyle, to ja Zosi dam. Poczekajcie. Otwieram kolejne jajko. Common, no.
Krzysiek, wiesz, że oni mogą przepisać mój nick?
Jeszcze. Nie przepiszę. Zaraz poczekaj. A jak przepiszę, to ja przyjmę i co? Jeszcze jedno sobie otworzymy, bo mało brakuje. Skrzynia.
Tam.
Kurczaki, kurnaki. Och, te kurczaki. Idziemy sobie otworzyć jajko. Jajko. Idziemy sobie otworzyć jajko. Pajko, mama, majko.
Starczy, ale jeszcze chcę.
O! O, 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 o. To dla Zosi będzie. Masz to, masz to i masz to.
Okej.
Krzysiek.
My będziemy już chyba kończyć ten odcinek, taki krótki odcinek. Gdzie ty jesteś? Na jakim świecie? Lawowym.
Ale już ja przychodzę.
A dobra, to ty jesteś na... Jak on się nazywa? Zobacz.
Zimowym.
Ty. Winter. Winter. Idę do ciebie.
Ale tu zimno jest.
Hej Zosia.
Hello.
Mi nie zimno. Ty jesteś na krótki rękaw. Dobra, my się już żegnamy.
Pa, pa.
Poczekaj, jeszcze załóż swoje pety, które ci dałem. Zamiast tego i tego załóż sobie ten i ten. Nie ten. Dobrze, dobrze. Już. Więc... Zosia! Chodź tu. Tylko co to jeszcze znaczy, bo chcę sprawdzić tylko. Co to jest? Aha, to jabłko. Idę do ciebie. Więc my się już żegnamy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!